Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, znowu z samochodu, mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści. Musiałem wsiąść w auto, ponieważ jedzie do mnie z Gdyni przesyłka BlaBlaCarem z nowym lokatorem do, do, do mojej hodowli. Także cóż, zrobimy krótkie intro. Dla Was to oczywiście będzie chwilka, dla mnie to będzie w sumie i podróż, i, i, i pewnie będę to nagrywał jeszcze jutro w ciągu dnia. Dzisiaj tylko jak wrócę, wrócę do domu, to sobie to odpakuję. Oczywiście nagram. Więc lecimy, krótkie intro i, i zobaczycie. Moi drodzy, jesteśmy. Otwieramy tutaj gadzinkę. Jejku, patrzcie, jaka jestem wielka. O, jaka jestem piękna. Spójrzcie tylko. Obudziła się pani? Chyba się pani obudziła. Ja wiem, przepraszam, że cię budzę, dziewczynko. No. Przepraszam, że cię budzę. Spójrzcie. Zuzia. Piękna, zdrowa jaszczura. Ogonik cały. Śliczna jesteś, po prostu śliczna. Dobrze, moi drodzy, dalszą część będziemy kręcić już następnego dnia. Oczywiście póki co jest na ręcznikach papierowych. Także zobaczymy co i jak. Słuchajcie, mamy naszą Zuzię następnego dnia. Patrzcie, chyba będzie głodna. Proste. O, jaki głodny jaszczur. Ojejku, ojejku, ale muci. Piękna Zuzia. Jeszcze nakarmimy Lucjanka, oczywiście, bo jak żeby inaczej. Dobra, lećmy dalej. Coś sobie tutaj nie poradziła dziewczynka. No i pomożemy zaraz. Pięknie.
Co, jeszcze jednego? Jeszcze? Proste, proszę bardzo, jak chrupiemy. No, zaraz ci dam podłożę. No, tu jest kolejny już. Piękna Zuzanna, patrzcie, no, skopała cały papier, no. Co za Franca. No nic. Damy teraz, słuchajcie, Lucjanowi. Masz, Lucjanku, masz. Można zapomnieć o naszym herszcie bandy. No. Dobra, cofniemy się do Zuzi. Czy Zuzia będzie jeszcze chciała? Proste. Ale agamki pięknie jedzą. I Lucjan? Lucjan, hej. No, Lucjan się obraził. No. A nie, gdzie się obraził? Na żarcie by się obraził. No właśnie. No i spróbujemy jeszcze mu dać. No, chcesz jeszcze, Lucjanku? O. Patrz, jaki pyszny, jaka pyszna szarańczka. No, chcesz? Tu, nie patrz się na mnie, tylko na szarańczkę, tu. No i chyba nie chce. Chyba nie chce. A tu co u dziewczynki? No dziewczynka wtrybiła, no. Głodna po podróży na pewno. No i spróbujmy jeszcze jednego. Chcesz jeszcze? Patrzcie, jaki apetyt.
Ojejku. Patrzcie, co Lucjan robi. <laughs> Przebieg i patrzy, czy się na niego patrzy. No to jest gagatek. Nie chcesz już? Tu? Nie? Ja ci go tu wrzucę na wszelki wypadek. Może będziesz chciał sobie go zaatakować. A my wróćmy do naszej pani. Jeszcze jednego. Proszę bardzo. Normalnie powiem wam szczerze, myślałem, że Lucjan to jest żarłok, a tu się okazuje inaczej. A tu się okazuje, co? Jeszcze jednego? No, przegryź sobie, przegryź. Proszę. No i w ten oto sposób w sumie nie mam szarańczy, nie? Ach, Lucjan też tam dopadł tą jedną. Udało mu się. Pięknie, pięknie, naprawdę. Piękna agamka. Bardzo się cieszę, że przyjechała. Teraz są dwie. Teraz są dwie. Po co mieć jedną agamę, jak można mieć dwie? Fajnie, bo Lucjan jest taki jaśniejszy w wersji orange z pomarańczową bródką, a ona jest taka bardziej ciemniejsza z białą bródką, więc bardzo fajnie to wygląda. Dobrze, moi drodzy, jeżeli film się Wam podobał, dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz. I widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się i cześć.